Witam Was. Dzisiaj zajmiemy się drugą częścią materiału o dietach z fazami postu i fazami ładowania. W pierwszej części zajęliśmy się dietami typu Leangains, gdzie trening jest późnym popołudniem lub wieczorem. Mówiłem tam o podstawowych założeniach, <clears throat> o tym, jakie problemy, jak to rozwiązać, jak prawidłowo prowadzić taką dietę. Więc mówiliśmy o tym, gdy trening jest w sytuacji, gdy trening jest późnym popołudniem lub wieczorem, czyli całe ładowanie w przeciągu pięciu, sześciu, maksymalnie siedmiu godzin najlepiej z, zrobić w okresie potreningowym, czyli tam lokujemy wszystkie te węglowodany, wszystkie praktycznie białka. Plus to, co powiedziałem, czyli drobna modyfikacja taka z mojej strony, która bardzo pomaga przy tak późnym treningu, czyli zjedzenie posiłku białkowo-tłuszczowego przed treningiem, około dwie, trzy godzinki przed treningiem, prawda? Czyli tutaj jeżeli wykonujemy trening o godzinie piętnastej czy później, też zależy to od momentu, w którym wstajemy, o której idziemy spać, ale generalnie jeżeli wykonujemy trening raczej w dalszej części dnia, czyli popołudnie, późne lub wieczór, wtedy można sobie zjeść taki posiłek białkowo-tłuszczowy przed treningiem, w tym okresie, gdy jesteśmy jeszcze w fazie postu, on oparty o mięso plus warzywa nie wybije poziomu cukru we krwi. Automatycznie będziecie mieli więcej energii na treningu, ponieważ zacznie organizm czerpać z tłuszczy po tych dwóch, trzech godzinach, później ładowanie. Natomiast teraz sytuacja, w której ćwiczymy rano i sytuacja, w której ćwiczymy o różnych porach, ponieważ taka sytuacja też się może pojawić. Osobiście też obecnie ćwiczę o różnych porach, ale raczej rano. Więc tak, jeżeli mamy sytuację, w której ćwiczymy rano, czyli w miarę po przebudzeniu, oczywiście trening siłowy może wtedy iść całkowicie na czczo, na pusty żołądek. Nie dostarczamy już żadnych kalorii przed treningiem. Tutaj jak najbardziej kawa, herbata bez cukru może fajnie pobudzić, jakiś, jakiś, jakaś przedtreningówka bez węglowodanów o mocnym takim składzie też jak najbardziej. Wszystkie dozwolone suplementy typu L-karnityna, L-karnityna, kofeina, beta-alanina, kreatyna rano na czczo przed treningiem mogą zostać spożyte. Więc jeżeli wstajemy, nie wykonujemy jakiejś ciężkiej pracy fizycznej od rana, jeżeli idziemy na trening mniej więcej nie dalej niż trzy godziny po przebudzeniu i w tym czasie nie wykonywaliśmy jakiejś aktywności fizycznej, czyli na przykład siedzieliśmy przy komputerze, coś tam odpisywaliśmy na maile, robiliśmy sobie posiłki na, na, na późniejszy okres dnia, czy coś przygotowywaliśmy, więc jeżeli wstajemy, trening jest w okresie nie dalej niż trzy godziny po przebudzeniu, <clears throat> wtedy lecimy na trening na czczo. Pierwszą fazę Pierwszą fazę ładowania lokujemy zdecydowanie po treningu. Tak samo szybko tutaj zaczynając od miksu różnych źródeł węglowodanów, czyli połączenie najlepiej cukrów prostych z węglowodanami złożonymi o, różnych, o różnym czasie trawienia, czyli na przykład cukry proste plus produkty jakieś mączne plus produkty pełnoziarniste. Można taki miks zastosować, więc zamykamy. Ja z reguły ćwicząc rano na czczo zamykamy, zamykam tutaj posiłki w maksymalnie trzech godzinach, dwie i pół do trzech godzin po treningu, czyli od rozpoczęcia jedzenia do zakończenia jedzenia jest to około dwóch i pół do trzech godzin. Wtedy najlepiej sobie ulokować tutaj dużo węglowodanów, dużo białek, oczywiście ograniczoną ilość tłuszczy, nie za dużo tych tłuszczy w ramach waszego dziennego makro. Później wchodzimy w fazę postu, czyli po tych dwóch i pół, trzech godzinach przestajemy, urywamy całkowicie jedzenie. Ważne jest, żeby tam właśnie węglowodany były nie tylko z cukrów prostych, ale żeby było dobre połączenie i cukrów prostych, i węglowodanów złożonych o wyższym, czyli o szybszym czasie trawienia, o wyższym indeksie glikemicznym, plus węglowodanów, które mają niski indeks glikemiczny, powoli się trawią, czy na przykład jakieś płatki, kasza, ryż brązowy, gdzie to nam będzie dłużej uwalniało energię, więc spadku gwałtownego poziomu cukru we krwi nie będzie po tym okresie porannego ładowania. A co za tym idzie, nie będziemy się czuli ospali, więc ten okres postu będzie wchodził łagodnie, nie będzie tutaj, mówię, spadku gwałtownego poziomu cukru ze względu na dodane inne węglowodany po treningu. Automatycznie organizm wejdzie płynnie w tą fazę postu, prawda? Pomimo tego, że, że, że będzie to faza postu przez parę godzin. Ja tą fazę postu tutaj zakładam z reguły pięć sześć godzin mniej więcej, około sześciogodzinną fazę postu i później jedzenie wieczorem. Znowu wieczorem też może być trochę cukrów prostych. Zdecydowanie jeżeli jest trening rano, to dużo więcej węglowodanów uciskamy w okresie porannym, czyli pula tych całodziennych węglowodanów, powiedzmy, że sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent ustawiamy rano, natomiast czterdzieści do trzydziestu procent ustawiamy w tym, w tym rzucie wieczornym. I ten rzut wieczorny w zasadzie wygląda tak samo, czyli około dwie i pół do trzech godziny jedzenia, yy, prawda, posiłek za posiłkiem, mniejsze lub większe posiłki. Ja z reguły stosuję jakieś dwa posiłki, z czego, z czego dwa są takie w miarę pełnowartościowe, <clears throat> plus jeden gdzieś tam jakiś deser jeszcze po tym jest, połączenie cukrów prostych, jakiś słodyczy czasami wchodzi w rachubę. Nie ma żadnego problemu. Tutaj przy diecie, nawet przy redukcji można cukrów prostych stosować dość sporo, nie ma z tym żadnego problemu. Natomiast jeżeli ćwiczymy i rano, i po południu, tak jak ktoś zadał pytanie w komentarzach, ćwiczymy rano trening siłowy, jak najbardziej po treningu siłowym z aerobami jakimiś lekkimi też można zrobić tutaj na aeroby, tylko niezbyt długie, dwadzieścia trzydzieści minut myślę maksymalnie, jeżeli też to jest w krótkim okresie czasu od przebudzenia się, nie ma żadnego problemu.
Natomiast później oczywiście ładujemy, faza postu pięć sześć godzin, później mogą być wieczorne aeroby przed fazą ładowania tą wieczorną. Nie ma żadnego problemu, wtedy bardzo dobrze się organizm regeneruje, nie ma ssania też w nocy, ponieważ jemy raczej wieczorem, później przed, przed snem, godzinkę przed snem kończymy, dwie godziny przed snem kończymy jedzenie. Dobrze się śpi, dobrze się organizm regeneruje. <clears throat> Padło też pytanie tutaj odnośnie źródeł węglowodanów, jakie można jeszcze stosować z takich bardziej źródeł węglowodanów, że tak powiem, brudnych, czyli tych, których przy normalnej diecie się raczej przy redukcji nie stosuje w ogóle, a przy masie ich zastosowanie powoduje, powoduje większą retencję wody i powoduje tak zwane ulanie, co potocznie nazywamy tą retencję wody ulaniem. Więc tutaj skład z takich produktów, które można sobie zastosować jako uzupełnienie takiej diety, wszystko co ma ze słodyczy, wszystko co ma mało tłuszczy. Ponieważ tak jak już mówiłem w pierwszej części, przy tym rodzaju diet, przy tym systemie diet stosujemy pewną zasadę, że jeżeli głównie czerpiemy energię z węglowodanów, to tłuszcze trzymamy na w miarę niskim poziomie. W miarę niski zakładam tutaj od masy mięśniowej przy okresie redukcji między czterdzieści a osiemdziesiąt gramów. Zależy od masy mięśniowej, którą dana osoba ma. Natomiast przy okresie budowania masy w takim systemie, no to tutaj wiadomo troszkę większej ilości tłuszczy, ale pewnie i tak nie przekraczające dla dużego chłopa stu dwudziestu gramów na dobę. Natomiast resztę kaloryczności, ile potrzebujemy, czy do budowania masy, czy ile potrzebujemy ścinać do redukcji, regulujemy tutaj już zdecydowanie z węglowodanów, czyli większa, duża jest przewaga węglowodanów. Yy, oczywiście spożycie białka tutaj na poziomie dwóch gramów na kilogram masy ciała w zupełności wystarczy. Nie ma potrzeby stosowania większych ilości białek, nawet przy budowaniu masy mięśniowej nie dacie rady przerobić, będąc, będąc na czysto, nie dacie rady przerobić takiej ilości białka. <clears throat> Oczywiście przy redukcji można ewentualnie zmienić troszeczkę proporcje, dołożyć trochę białka, troszkę zmniejszyć węglowodanów, natomiast przy, tych, przy tym systemie diety, przy redukcji nie trzeba tego robić. Wcale nie trzeba tak dużo energii w kaloryczności przekładać na, na korzyść, na korzyść białek kosztem węglowodanów, bo ta dieta i tak bardzo ten system skutecznie działa, prawda? Tutaj stabilizacja poziomu cukru we krwi przez większą część doby jest automatyczna i <clears throat> nie ma potrzeby ładowania takich ilości białek jak w dietach, gdzie mamy pięć, sześć posiłków, siedem posiłków, gdzie trzeba dość mocno jeszcze sobie pomagać na stabilizację poziomu cukru we krwi przez dodanie większych ilości białka.
ponieważ troszeczkę to wpływa jednak na, na, na trawienie to biał, tego białka i jednak uwalnianie energii też z białek w pewien sposób stabilizuje nam większe spożycie białka w diecie, stabilizuje nam troszeczkę poziom cukru we krwi. Więc tak jak mówię, tutaj wszystkie słodycze przy tej diecie, nawet przy redukcji, oczywiście nie ładować samymi słodyczami, ale żeby te słodycze tam były, fajna odskocznia. Wszystkie słodycze, które nie zawierają połączenia dużej ilości cukrów z tłuszczami. Czyli wchodzą w zasadzie w regułę wszystkie chude lody, wszystkie sorbety, wszystkie owoce, które mają też dużą zawartość glukozy, czyli banany, rodzynki i tak dalej, daktyle, <clears throat> wszystkie, które mają dużo cukru. Może być oczywiście, mogą być oczywiście produkty takie mączne, słodycze mączne, jak na przykład pierniki, pierniki z marmoladą, nawet z cienką polewą czekolady, tam nie mają więcej niż siedem procent tłuszczu, osiem procent tłuszczu, więc można sobie czasem pozwolić. Natomiast najlepsze oczywiście uszatki z lukrem. To jest praktycznie sama mąka, trochę cukru. Bardzo dobrze wchodzi w okresie ładowania jako uzupełnienie. Oczywiście delicje, delicje, czyli te biszkopty z galaretą, galaretki same też można robić. W zasadzie wszystkie słodycze, które nie przekraczają dziesięć procent tłuszczu, można w ramach sobie tego makro stosować. Tak, żeby się trzymać makro i nie przekraczać za dużej ilości tłuszczy w ciągu doby, prawda? Tutaj jeszcze przychodzi temat związany z treningami o różnych porach. Powiedzmy, czasem ćwiczę rano, czasem ćwiczę po południu. Rzeczywiście można to też bardzo elastycznie tutaj ułożyć w przypadku takiej diety. Powiem, jak to zrobić. Jeżeli jestem w trybie, <clears throat> jeżeli jestem w trybie, którym ćwiczę częściej jednak rano lub ogólnie rano i jestem w trybie, w którym ćwiczę częściej rano i jem rano plus drugi rzut po okresie postu dopiero wieczorem, a chcę czasem zrobić trening po południu czy pod wieczór, to zostaję przy tym systemie. Czyli jeżeli z reguły ćwiczę rano i jem w dwóch rzutach, rano i wieczorem, a chcę zrobić trening wieczorem, to jest zdecydowanie z reguły zostaję przy rzucie, przy systemie, który, którym jestem, czyli jem też rano, nie robiąc treningu, ale jem rano pierwszy posiłek, wtedy jakby z reguły go można zjeść gdzieś tam godzinę po przebudzeniu, nawet troszeczkę dłużej, <clears throat> odczekać. Natomiast drugi posiłek jem dopiero wieczorem po treningu, więc też wchodzi taka opcja w rachubę. To jest w przypadku, jeżeli z reguły ćwiczymy rano i ładujemy rano i wieczorem, ale nam wypadnie ćwiczenie wieczorem, wtedy ładujemy też rano i wieczorem. Natomiast jeszcze jest trzecia sytuacja, gdzie będziecie potrzebowali prostej i szybkiej, zwięzłej odpowiedzi. To jest sytuacja, w której z reguły ćwiczymy rano i ładujemy rano i wieczorem. Natomiast powiedzmy przychodzi weekend, poimprezowaliśmy, gdzieś była jakaś impreza i wstaliśmy, jedliśmy dłużej wieczorem niż powinniśmy.
i wstaliśmy później następnego dnia, ale chcemy iść na trening, wtedy jeżeli wstaję późno, powiedzmy z reguły wstaję powiedzmy o ósmej, dziewiątej, a wstanę na przykład o dwunastej i będę szedł na trening dopiero na szesnastą, na piętnastą, to wtedy przestawiam się z tego trybu na tryb postu do, do treningu pełnego postu. Jeżeli poprzedniego dnia przedłużyłem wieczorne jedzenie, a następnego dnia się później zdecydowanie obudziłem niż standardowo, wtedy nie jem już posiłku porannego. Więc jeżeli nie zjem posiłku porannego i będę ćwiczył po południu, wtedy przestawiam się na czyste ładowanie tylko po treningu. Już nie wrzucam tego posiłku białkowo-tłuszczowego przed, przed treningiem, prawda? I raczej po południu wtedy się postarać poćwiczyć piętnasta, szesnasta najdalej i nie wrzucać przed treningiem nic. Natomiast jeżeli nam się przedłuży rzeczywiście do wieczora, to przejść sobie na tryb, a wstaniemy później, to przejść sobie na tryb posiłku białkowo-tłuszczowego późnym popołudniem plus trening wieczorem i po treningu dopiero węglowodany. Więc tak też można zastosować i bardzo elastycznie ten system, ten system sobie ustawiać. Jedna ważna zasada we wszystkich tych opcjach, które tutaj podałem, w zasadzie najważniejsza, <clears throat> to jest zasada, żeby poprzedniego dnia wieczorem porządnie załadować. Czy był trening rano, czy był trening wieczorem, tak żeby wieczorem odpowiednią ilość makroskładników dostarczyć organizmowi przed snem, żeby w ten sposób spowodować, nakręcić metabolizm i udostępnić organizmowi składniki do pełnej regeneracji w czasie snu, do pełnej produkcji hormonów w czasie snu. To jest podstawa. Jeżeli tego nie dopilnujecie, jeżeli wieczorne ładowanie nie będzie prawidłowo zrobione, możecie być pewni, że następnego dnia energii nie będzie i będziecie słabsi na treningu, będzie Wam się gorzej funkcjonowało, będzie Was ssało, będziecie się źle czuli, spadek mocy i tak dalej i tak dalej. Więc to jest podstawowa zasada, żeby wieczorem, niezależnie jaki mam z tych systemów, wieczorem dopilnować, żeby wszystko prawidłowo zostało zjedzone. Tyle na dzisiaj. To była część druga. Jeszcze nakręcimy część trzecią, w której powiem jeszcze o paru ciekawych rzeczach odnośnie systemów diet z fazą ładowania i z fazą postu, które na pewno Wam się przydadzą i, i uzupełnią Waszą wiedzę i pozwolą na, Wam na sprawniejsze skomponowanie i dostosowanie sobie tego typu diety do swojego trybu życia, ponieważ są to diety bardzo wygodne, bardzo fajne i tak jak już mówiłem, e, pozwalające na dużo więcej odskoczni niż klasyczne diety, zwłaszcza jeżeli chodzi o produkty, które teoretycznie są uważane za, za śmieciowe, czyli brudne, czyli wysoko przetworzone. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.